Siemanko wszystkim, z tej strony Pingwin i Klaudia i dzisiaj będziemy grać
W mapkę jakąś.
mapkę. Będzie <laughs> Survival Games.
Co to jest? <laughs> Nawet nie wiem, jak to się nazywa. O.
Okej, jesteśmy na mapce, wygląda dosyć ciekawa. Dzisiaj nie mamy kamerki, ponieważ po pierwsze mam e, i zaczyna mi się moje uczulenie, które jest najgorsze, tak jak jest lato zawsze, to mam uczulenie. E, jak to się nazywa? Na takie, na, na te, na pyłki w ogóle i różne takie inne.
No, na pewno.
Ach, i tak strasznie wkurza.
Tak?
Tak strasznie to wkurza. E, nie mogę <laughs> wam inaczej wytłumaczyć. E, ale po drugie... Ej! O, dobrze, działało. Tak chciałem, żeby się... Żebym był przed wszystkimi. Łe, łe, łe. E, no pierwszy...
Co ty zrobiłeś?
Przy Ender Perłę rzuciłem taką perełkę, która mnie przerzuciła tutaj.
Czemu? A.
No, mega.
Są tramwaje?
Mega. To są, to jest niby pociąg. Prawdopodobnie ma być pociąg. E, drugi powód, czemu się nie pokazuje, jest to, że wyglądam, e, raczej wyście by widzieli tylko czarną brodę, jakbym wam się pokazał na kamerce.
I kawałki jedzenia na brodzie. Nie no, aż tak to chyba nie jest źle.
Okej, nie musimy już wchodzić w szczegóły. <laughs> Bym wyglądał po prostu strasznie, absolutnie strasznie, e, ponieważ no, nie goliłem się dosyć długo i bym wyglądał jak stary dziad i by ludzie mnie reportowali, że robię filmiki dla małych dzieci, ponieważ wyglądam, wiesz, troch, troszkę podejrzany powiedzmy, więc jak się ogolę i wrócimy do normy, to pokażę wam się. Drugi powód, no, czerwony jestem trochę koło nosu, więc wyglądam jak święty Mikołaj, tylko jeszcze nie siwy. Mniej więcej. No nawet, nawet mam czerwoną bluzkę.
Tylko z czarną brodą. <laughs> No masz czarną brodę, a nie białą.
<laughs> No, mówię, że nie siwy jeszcze. Święty Mikołaj przecież każdy wie, że on, on był ten, nie czarny, ale miał, <laughs> ale miał czarną brodę przed tym, kiedy mu zbiał, zbiałała, zbielała, wiem, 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 zbielała.
Zbielała.
No tak, e, więc pierwszą arenę będę ja grał, zobaczymy jak dobrze mi się uda, wtedy Klaudia zagra i zobaczymy jak jej się uda. <gasps> Ciągniemy gościa z łuku, zobacz moje skilly.
Wow.
O, jaki strzał! Lul! O, zasługuję na...
A czemu równo nie ma z tym krzyżykiem?
Zasługuję na... Na ten kill. Co?
Czemu równo z tym krzyżykiem nie ma, jak strzelasz?
E, ponieważ opada z, z dystansem, z odległością, nie? Okej, gościu myśli, że jest cwaniakowy. Nie wie, że ja mu zrobię taki trik. Taki trik? Taki trik, czekaj. A, zejdziemy normalnie. Dun, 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 dun. O, zaaktywował mi lawę, myśli, że jest fajny. Ja tu...
Nie boisz się go?
Nie, co? Nic takiego nie ma. Ja mam buciki.
Wow, ale odważny jesteś.
Jest. O. O, otworzył mi, otworzył mi.
O, jesteś straszny.
Wiem. <laughs> O jest.
<laughs> On tak bardzo się starał.
Jestem straszny. Chciał sojusz. Nie starał się w ogóle. Chciał ze mną grać ten, na tej samej drużynie. Jakby się starał, to może mnie zaatakował. Niestety wykorzystałem sytuację. No ale czas, podczas wojny tak się robi, nie? Wykorzystujesz dane momenty, chwile, sytuacje, żeby wygrać walkę. No i o to chodzi, co nie?
Tak jak w tym serialu.
E, w serialu, no fajny serial oglądamy. Jak się nazywa? Gra o Tron, tak?
Mhm.
Gra o Tron się nazywa, więc jeżeli chcecie... O nie, ale wiesz, nie, nie, lepiej nie, lepiej nie.
Nie, lepiej nie za bardzo. <laughs>
Plus osiemnaście tylko jest ta seria ogólnie, więc...
Tam są takie sceny czasami erotyczne.
Dla tych starszych widzów, no, dla starszych widzów.
<laughs>
A gry erotyczne okej, ale gorsze są te, jak ścinają... No okej, nie mówię. <laughs> Ścinają różne reżne, rękę, głowę albo penisy.
Rękę albo głowę odcinają. Nie, penisa nie było, co ty gadasz.
Było, było, nie pokazali, ale było.
Ja nie.
Ten, ten, ten gejowski facet.
Aha, tak, tak, miał obciętego penisa.
No, wciąłem mu penisy niestety. I jajka też. O!
Ja bym tak zrobiła każdemu.
E, tak bez powodu?
Nie, taki, który, którzy są źli.
Uuu, cwaniak. No, okej.
Bym ich wykastrowała każdego po kolei.
Mnie wykastrujesz? Cwaniak.
Jak zrobisz coś złego,
O, cwaniak! No, nubek!
może w końcu wtedy by zaczęli myśleć głową, a nie tym, czym co mają na dole.
Eee. Co, faceci?
<coughs> No.
Faceci myślą bardzo dobrze. Zgadzacie się, faceci, nie? Nie.
Dziewczyny, nie zgadzajcie się.
Jest, jest, jesteśmy tutaj osiemdziesiąt lub siedemdziesiąt, siedemdziesiąt procent.
Chłopacy na dziewczyny. Dawa... Ej, to nie fair, no bo siedemdziesiąt procent czy tam osiemdziesiąt procent to są chłopacy, to będzie nie fair.
No dokładnie, faceci.
Dziewczyny, nie poddawajcie się.
Nie, mam dużo widzów e, dziewczyńskich.
Tak, masz dużo widzów dziew- dziewczyńskich, ale więcej jest chłopaków wciąż chyba z tego.
Szczerze. No. Creeper!
A, wybuchnie.
No tak robią. Ale nie... A! Wybuch. Ale żyję. Ciekawe, czy wygram. Ze z takim słabym mieczem. Ostatnio zrobiłem takiego... Takiego skilla miałem tutaj. A, nie da się podskoczyć. Czy się da? Da się.
Dawaj.
Uuu, dobry jestem. Dobry jestem. Nie wiem, czy w ogóle tutaj mam być.
Masz tam creeper, też tam był.
Widzę, widzę go. O, idę tu.
I teraz przyjdzie do ciebie i wybuchnie i zginiesz.
Ciekawe, czy ktoś tutaj był na górze. <gasps> Może znaleźliśmy tajemnicze miejsce.
A!
O, wybuchł sobie tam.
Hmm.
Dobrze. To dobrze. To dobrze, dobrze. Wybuchł sobie tam. Na teraz. I jesteśmy na samej górze jakiegoś dachu. Wow!
Jej, skrzynka jakaś jest.
No jest. I to chyba... O, jakie słabe itemski. Ale nigdy nie byłem tutaj na górze. Wow. Nie wiedziałem, że nawet można tu dojść. Może tutaj jeszcze będą schowane skrzyneczki jakieś. I co, jak myślisz, że, że dasz radę, jak będziesz grać?
Może.
Musisz być szybka, wiesz?
Nie, nie wiem, czy dam radę, nie jestem tego pewna.
Specjalnie na początku. Zobaczymy. Zobaczymy. I tak, lud- e, i tak ludzie na pewno cię będą e, kibicować, ponieważ Jesteś dziewczyną.
No, kibicujcie mnie.
Jesteś dziewczyną. Dziewczyny mają się łatwo. Wszyscy im kibicują.
Nie aż tak łatwo.
Nawet jak źle zrobią, to wszyscy tak ej, bardzo dobrze, jesteś zajebista i tak dalej. Nieprawda? O nie.
Nie.
No, nie, ja myślę, że taka jest, takie jest.
Ale za to faceci nie muszą...
Za to faceci, no.
Za to faceci nie muszą rodzić dzieci.
Rodzić, rodzić, zawsze z tym rodzeniem używacie to jakby było nie wiadomo co.
Ani nic.
Wiesz, że
Ani nie muszą przeżywać em, comiesięcznego em, krwawienia, <laughs> że tak powiem.
no, nie muszą, ale mają za to inne bóle.
Ale za to muszą... Za to większość facetów jest, żeby utrzymać rodzinę na przykład.
Dokładnie. No dokładnie, powstrzymać się od zdrady i różnych.
Mają dużo stresu w pracy. No bo tak, nie?
Co?
Mają dużo stresu w pracy.
<laughs> No tak.
Czy różnych takie.
No, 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 no. O, cwaniak, z łuku chce mnie ściągać.
No.
Eee.
Może akurat ty nie masz dużo stresów?
Chłoptasku.
Nie no, czasami tam są jakieś.
A, są stresy, są kurcze, ciągle stresy tutaj na tym polskim YouTubie. Ja już mam tego dość. Mam tego dość.
No, też oglądałam, jak chłopacy zrobili brzydko.
Serdecznie dość. Co?
No tam ci zrobili brzydko.
Nie pamiętam, ktoś mi spamuje, jakiś wilk. Nie wiem. Ja tam się nie wtracam w te wszystkie kłótnie. Wiem swoje i jak coś wyjdzie i ktoś coś na mnie zrobi, to to odwdzięczę się. Ale dopóki nie dojdzie do tego, że ktoś mnie tam coś, to nie będzie niczego, więc idziemy na górę. Tun, tun. Ja uważam się, że jako bardzo, bardzo uczciwą osobą na YouTube. Eee! O nie! Nie! Tak, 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 tak. Triki będą. O tak! O cwaniaku! Nie dasz rady!
A, zabiję cię!
Oh my god!
O ja!
Zabiłem go! Ja nie mogę, nie wiem jakim cudem.
Już nie masz miejsca. Mm.
Nie mam miejsca, ale mam wszystko, wszystko dostałem, ile dobrych rzeczy. Szybko muszę wyrzucić, żeby dostać... <gasps> Deathmatch! Nie! Nie, nie, nie! Nie zdążyłem! Tak! Zbugował się! Jasne! Jest! Wygrałem!
Wygrałeś?
Wygrałem!
Ze wszystkich ludzi?
Tak, wszystkich ludzi wygrałem.
Przecież nic takiego nie zrobiłeś.
Zobacz jak...
<laughs>
Wiem! <laughs> Cwaniaczyłem, bo jestem, kurde, ninja. Nie wiem, jak to mi się da. Zobacz, jak fajnie chodzę teraz.
Tak jak w tym teledysku. Nie? Zobacz.
Okej, teraz Klaudia będzie grała.
O nie.
O, idealnie. Fajna mapka.
Yy, ja tam nie skoczę.
Mała. Skoczysz, będzie okej, okej, zaczynasz.
Nie, ja tam nie skoczę. Jak ja mam tam skoczyć?
Gdzie? Tam?
No.
Nie skaczesz, tylko podchodzisz tutaj i klikasz prawym przyciskiem. Okej, zaczyna się. Okej, więc Klaudia teraz gra. Za szybko się rusza dla ciebie?
Trochę za szybko.
Troszkę za szybko. Eee, a teraz?
Nie widzę <laughs> różnicy, ale niech tak zostanie.
Nie widzisz? No to okej, czekaj, zaraz będzie się zaczynać. Za dziewięć, osiem, nie spadnij, tylko prawy, tutaj podejdź do brzegu i prawym przyciskiem. Wolno, wolno, tym wolniej, tym lepiej.
Już podeszłam?
Już, idź, idź, możesz iść.
A ja nie mogę!
Prawym przyciskiem. Tam, ten, ten, nie! A! Rób coś, dziewczyno! Jezus.
Już się poddałam.
O, ale skilla nagle Klaudia nabrała. Nagle nabrała skilla i, i stała się mistrzem.
Nie ma już nic.
O, come on, zaraz ci... O nie! Oddam ci to i masz grać.
<laughs> Ja nie wiem nawet, gdzie ja mam iść.
Pokażesz światowi, jak się gra w Minecraft. Masz ludzi bić. O, uciekaj, uciekaj, teraz tam, tam biegnij, biegnij tam, na dół, dobrze.
Gdzie?
Dwa, dwa razy W, żeby szybciej.
<laughs>
Nie, dwa razy? O, dobrze. Nie wiem, czy to coś dało.
A jak mnie ktoś zabije?
O, dobrze. Okej, teraz spinamy się, spinamy się. Na górę, dobrze, dobrze, dobrze. Może i ktoś cię za...
<laughs>
Lecisz!
Nie!
Co?
Tak się wspinałam.
Ja... Latałaś, czy...
Ej, no weź mi nie podskakuj.
Lecisz! Co to ma być?
<laughs>
<laughs> Weź, zgaś to. To nieuczciwe.
Uczciwe zostaw!
Nie, nieuczciwe.
No, ja mam taką dodatkową moc, no.
Ja cię ściąg... Masz dodatkową moc, tak?
Patrz, skrzynka.
Tu masz skrzynkę, sprawdź, co tam jest. O, buciki.
Co mam, jak to się robi?
No, teraz wyciśnij lewym.
<laughs>
O, o. Masz za tobą jeszcze skrzynkę.
Dobra.
Za tobą.
Gdzie?
Za tobą, na dachu, o. No, Jezus.
<laughs>
Okej, okay, teraz lecisz.
Okej.
Gdzieś. O Jezus.
Nie mogę. Okej. Gdzie mam lecieć?
Nigdzieś tu się nie leci.
<laughs> Nie, ja i tak chcę lecieć.
Nie możesz lecieć. To jest cwaniak cheating nazwane.
Dobra.
Okej, idziesz. Dobrze.
Ale powiedz mi, gdzie ja mam iść.
Um, tam na górę. Szukasz, szukasz skrzynek. W tej chwili niczego nie masz w ogóle.
Dobra, mam coś, znalazłam dwie skrzynki.
No co to jest? Parę strzał?
No.
I jakieś mięsko? Myślisz, że coś za?
A tam do góry też są... Ej, podskakuj.
Mogą być. No patrz, gdzie idziesz powoli. Tam nie dasz rady, nie ma sensu. No, idziesz.
<laughs>
O, coś tam było. Coś tam jest w dziurze?
Gdzie?
W lewo. Tam. Kurczaczek!
Zabijemy kurczaczka.
Kurczaczek.
Kurczaczek, nie uciekaj!
Wiesz, że cel z tego jest, żeby wygrać, a nie żeby zabijać kurczaki.
Nie uciekaj! <laughs> I tak wygramy. A jak nie, to mówi się przykro.
Mhm. Zobaczymy.
Dobra, ale czemu tu jest jakiś... Ja tu w ogóle nie wiem, gdzie mam iść. Jak tu są jakieś krzaki, nie krzaki.
E, musisz iść tam w prawo. O, tam, do tego budynku. O nie, to nie jest budynek, ale, ale wiem, gdzie jesteś. Możesz tam iść naokoło. To jest e, cmentarz. Tutaj, w lewo, tam, w lewo. Ktoś na ciebie idzie. Tam, w prawo!
Na dół, w prawo. W prawo, tak, tam i przeskocz to. Teraz tam przeskocz, ładnie. Teraz w prawo. Tam na domki. O, dobrze. Dobrze, tam jest, tam jest skrzynka. Pójdź do tamtej skrzynki. <gasps> Ktoś cię bije! Uciekaj!
Ja chcę latać!
Uciekaj!
<laughs>
Nie możesz latać!
Zostaw mnie! Ej, ja chcę latać!
Nie możesz latać!
Mogę, mogę!
<laughs>
Spadaj. Jak się używa strzały?
Zaraz cię ściąga z łuku!
Aaaa!
Strzela w ciebie!
Nie!
<laughs> Okej.
Gdzie? Jak się używa tej?
Ściąga cię. Co? Czego? Nie możesz, nie masz łuku.
Tego? Ej! Aha. Ej, co mam zrobić?
Tam jest skrzynka.
Mogę zjeść? O.
Tam, możesz... Zabili cię! Zabili cię. Niestety się nie udało, ale była beka troszkę. Mamy nadzieję, że wam się podobało. O, ktoś ci dał diaksa, widzisz? Jak cię... Jak ty cheatujesz i dają ci diaksy za to, bo jesteś dziewczyną. Nie fair. Więc żegnamy się z wami, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, możecie zostawić kciuczka górę. No i zobaczymy się jutro. Niestety dzisiaj chciałem wstawić coś innego, ale tyle pracy wstawiam w to w sumie, że nie udało się nawet zmontować to na dzisiaj i nawet nie wiem, czy na jutro, ale będzie bardzo ciekawe, jak wyjdzie. Więc trzymajcie się.
Pa, pa!
Pa, pa!
Trzymajcie się.